Halo, halo, dzień dobry, z tej strony Joanna Flis i przychodzę do Was z cotygodniowym Powerwalkiem o szóstej piętnaście wokół uważności, uważnego życia, uważnego umysłu, uważności na innych i uważności oczywiście na siebie. Ja dzisiaj jestem w pięknych okolicznościach przyrody, bo jestem na Cyprze, więc mam piękną temperaturę i sprzyjającą bardzo uważności aurę. Mam nadzieję, że gdziekolwiek jesteście i gdziekolwiek mnie słuchacie, również jesteście w pięknych okolicznościach przyrody i macie szansę z tej przyrody czerpać. Ja dzisiaj do Was przychodzę z takim webinarem na temat nie tylko uważności, ale też tego, co nas do tej uważności zaprasza. I tak przy okazji tego, że jestem w takich okolicznościach przyrody, w jakich jestem, chciałam Wam trochę poopowiadać o tym, co robi nam zachwyt. To znaczy, jak my możemy się reanimować do uważnego życia i co my możemy zrobić, słuchajcie, żeby nam się w tę uważność chciało. Bo są takie momenty w życiu każdego człowieka, kiedy mu się no, do tej uważności robi troszeczkę, słuchajcie, dalej, tak? Tracimy wigor, zainteresowanie, ciekawość, czyli te takie podstawowe nośniki <laughs> e, uważności, a w to miejsce pojawia się no, jakaś stagnacja, jakieś rozczarowanie, jakieś poczucie bezsensu, różne rzeczy. Często zmęczenie, brak, słuchajcie, witalności. E, wszystko to, co sprawia, że jesteśmy mniej uważni na siebie, na to, co czujemy, na to, jak się czujemy, na to, czego potrzebujemy, ale też na świat, który nas otacza, tak? Stajemy się troszkę obojętni wobec świata, z którym obcujemy. I e, przeciętny człowiek z zachodu nazywa ten stan po prostu zmęczeniem, chronicznym e, zmęczeniem, czasem brakiem sensu, ale najczęściej zmęczeniem albo wypaleniem. Ja myślę, że to jest ogromny skrót myślowy, to znaczy oczywiście, jeżeli pracujemy ponad miarę, nie odpoczywamy, nie relaksujemy się, nie dajemy sobie tych wszystkich rzeczy, które sprawiają, że jest w nas trochę energii i ciekawości, no to wtedy cierpimy na przemęczenie i zmęczenie. I łatwo ten stan odróżnić od innych stanów, dlatego że kiedy jesteśmy zmęczeni, kiedy jesteśmy przemęczeni, to po prostu często wystarczy nam regeneracja, czyli sen, jakiś zdrowy posiłek, dobry weekend, żeby to zmęczenie, czasami tydzień, bo pamiętajcie, że chroniczne zmęczenie ma to do siebie, że nie mija tak szybko, żeby się przywrócić do tej energii witalności. Są też ludzie, którzy nie cierpią na zmęczenie, a cierpią na znużenie. To są ludzie, którzy mają zbyt mało takich intensywnych doznań w życiu, które sprawiłyby, że im się chce tym życiem zainteresować. To znaczy, myślę, że nie ma aż takiej wielkiej różnicy między znużeniem a zmęczeniem, jak nam się wydaje. Jedno i drugie prowadzi do takiego szczególnego stanu umysłu, w którym nam się już po prostu nie chce. To znaczy, mniej słyszymy, mniej widzimy, mniejszą ilością rzeczy się interesujemy, wybieramy pasywne bycie w świecie, a nie aktywne bycie w świecie. I to jest o zmęczeniu i to jest o znużeniu. I jest jeszcze taki trzeci stan, na który chciałam Wam zwrócić dziś uwagę. To jest stan, o którym już mówili psychologowie humanistyczni. To jest stan izolacji, można powiedzieć odcięcia, odsunięcia albo takim bardzo poetyckim językiem utraty połączenia ze światem, w którym jesteśmy. I myślę sobie, że zarówno na zmęczenie, jak i na znużenie jesteśmy narażeni, ale szczególnie jesteśmy narażeni na brak połączenia. Ten brak połączenia to oczywiście brak połączenia ze światem przyrody, która nas otacza i to jest trochę o zachwycie. To znaczy zbyt mało jest w nas takiego poczucia, że jesteśmy częścią ogromnej całości yy, świata przyrody, a nawet może i całej kosmicznej struktury, w której żyjemy. I że ta ogromna całość nas, nas zachwyca i zaprasza do takiego żywego, aktywnego uczestnictwa. Druga, drugi powód to utrata łączności z innymi ludźmi, czyli ten szczególny, słuchajcie, moment, kiedy y, izolujemy się w relacjach, jest nam powierzchownie blisko, ale tak naprawdę bardzo daleko do innych ludzi. Czasem jest to związane z utratą zaufania innym ludziom albo utratą wiary w to, że relacje z ludźmi są nam potrzebne. Czasem się to pojawia po jakichś takich solidnych zranieniach, których doświadczamy. Czasem nam się to pojawia po jakichś właśnie zawodach. Czasem się nam pojawia w wyniku osamotnienia, które trudno jest nam pokonać, bo na przykład to osamotnienie wiąże się ze zmianą miejsca zamieszkania, zmianą pracy albo doświadczeniem jakiejś poważnej choroby, tak, na którą chorujemy i przez to czujemy się wyizolowani. No oczywiście nadużywanie nowych technologii i jakby podtrzymywanie relacji z ludźmi głównie poprzez właśnie nowe technologie może nasilać to poczucie bycia wśród ludzi z jednoczesnym doświadczeniem takiego odsunięcia się od tych ludzi, tak? Czyli ja jestem w wielkiej sieci społecznej, tak? No, internet jest wielką siecią społeczną. Są tam tysiące ludzi, z którymi, no nie wiem, lajkuję sobie zdjęcia, z którymi obserwujemy wspólnie nasze życie, nasze biografie, być może nawet sobie kibicujemy, ale mimo to, że jestem w takiej dużej społeczności, czuję e, samotność, tak? Czuję, że z żadną z tych osób nie łączy mnie głęboka więź, taka więź, na której ja mogę, e, słuchajcie, polegać. No i to odłączenie, odłączenie od świata i odłączenie od innych ludzi będzie początkiem braku ciekawości, energii do działania, jakiegoś takiego odsunięcia się od wszystkiego, czym jest tak zwane życie, tak? Czyli od ciekawości wobec tego życia, które nas otacza. No i trzeci taki element, który bardzo mocno nas osadza w braku energii życiowej i tym samym zabiera nam uważność, no bo wbrew pozorom, żeby być uważnym, trzeba mieć sporo zasobów. To jest odłączenie od samych siebie, tak? Czyli wtedy, kiedy my w jakiś sposób porzucamy siebie i zainteresowanie sobą, temat się wyczerpuje, przestaje nas interesować, kim jesteśmy, przestaje nas interesować, jacy jesteśmy, jacy możemy być. Przestajemy dokonywać takiego głębokiego namysłu nad tym, jakie mamy marzenia, albo takiego głębokiego namysłu nad tym, co oznaczają nasze uczucia, albo w ogóle jaką mapę świata mamy w głowie. Tracimy tą łączność ze sobą, tą łączność, która jest taka naturalna na przykład dla dzieci, dla młodych ludzi w okresie dorastania, którzy naturalnie są sobą zafascynowani. Oczywiście w dorosłym życiu trudno, żebyśmy byli sami sobą aż tak bardzo zafascynowani, co nie zmienia faktu, że dobrze by było, abyśmy pozostali w pewnej takiej specyficznej, słuchajcie, łączności jednak ze sobą. Czyli mamy trzy takie, słuchajcie, obszary, które sprawiają, że my możemy stracić energię do uważności, tak? Znaczy w ogóle stracić zapał do uważności, bo tak jak Wam mówiłam, żeby być uważnym, trzeba być ciekawym. Żeby być ciekawym, trzeba mieć energię, a żeby mieć energię, trzeba przede wszystkim poza znużeniem i zmęczeniem, trzeba mieć łączność, tak? Łączność ze światem przyrody, z innymi ludźmi i z sobą samym. Trzy nasze wtyczki, w których my możemy regularnie ładować e, swoją własną baterię uważności i ciekawości. Ja bardzo dużo spotykam ludzi, którzy mimo jeszcze dobrego stanu zdrowia fizycznego yy, mówią mi o tym, że są już zmęczeni i wyczerpani życiem. Czyli że życie nie ma im nic do zaoferowania nowego. I to jest mega ciekawy moment, tak? Bo czy to jest tak, że życie mi nie ma nic do zaoferowania ciekawego, czy ja już po prostu w tym życiu nie jestem w stanie tych ciekawych rzeczy zobaczyć, tak? Czy ja, słuchajcie, w tym życiu to ja nie widzę, to moja soczewka, to ja nie słyszę, to ja nie widzę, to ja się nie daję zaprosić przez życie do ciekawości, do uważności, do obserwacji, do zachwytu. I właśnie tu trochę o tym zachwycie, bo jest parę rzeczy, które mogą nam przywrócić łączność, nie? Przywrócić łączność z światem przyrody, ze sobą i z innymi. I jakby one są takie trochę reanimujące, tak? One nas tak reanimują. Na pewno macie taki moment. Budzicie się w jakimś miejscu, oglądacie piękny wschód słońca, wracacie do domu i jesteście przekonani, że życie ma sens, ma coś do zaoferowania, że jest w nim piękno. Albo jeżeli jesteście wrażliwi na sztukę, idziecie do jakiegoś wspaniałego miejsca, oglądacie film, słuchacie muzyki, oglądacie dzieła sztuki i to was tak reanimuje do życia, że wam się chce. Albo spotykacie się na przykład z jakimiś ludźmi, których nie widzieliście od lat, albo których dopiero teraz poznaliście. Rozmawiacie, wymieniacie się poglądami, spędzacie świetny poranek, popołudnie, wieczór, co tam lubicie. I wpadacie na taki pomysł, że chcecie się spotykać z ludźmi więcej, że chcecie poznawać ludzi, że chcecie uczyć się języków, że chcecie podróżować, tak? No, pojawia się jakiś taki impuls. I ten impuls to jest właśnie ta naładowana bateria, która pozwala nam otworzyć się na to, co świat nam proponuje, a nawet tak się zorganizować, żeby móc z tych propozycji świata pe- w pełni korzystać. Oczywiście yy, nie zawsze reanimuje nas świat przyrody, nie zawsze reanimuje nas sztuka i nie zawsze reanimują nas inni ludzie. Czasem reanimują nas nasze własne wglądy, tak? Na przykład yy, ludzie w psychoterapii zaczynają psychoterapię i yy, zaczynają odkrywać w sobie jakieś takie cechy, o których dawno zapomnieli. Odkrywać swoje marzenia, przypominać sobie, że w ogóle je mają, yy, albo yy, właśnie przerabiają jakieś ważne momenty w swoim życiu, które sprawiły, że oni stracili łączność ze sobą. Przypominają sobie, że lubili się bawić, albo śmiać, albo żartować, albo podziwiać, albo zachwycać.
Czasami takim, takie doświadczenie jak zakochanie, jak właśnie poznanie jakichś przyjaciół, czy jakiś rodzaj doświadczeń seksualnych też otwiera ludzi na różne doświadczenia i to jest super ważny moment, w którym możemy zobaczyć, że coś może nas do tego życia reanimować. Druga rzecz to zmieniające się pory roku, to też jest moment, w którym możecie, możecie to zobaczyć, nie? Możecie to odkryć. Po pierwsze, większość ludzi zaczyna doświadczać takiej reanimacji w okolicach wiosny, tak? Zaczyna się pojawiać właśnie jakiś taki zachwyt budzącą się do życia przyrodą, jakaś, jakieś słońce się pojawia, jakaś, jakaś witaminka tutaj D, ale też jakieś zapachy, kolory sensoryczne, takie doświadczenia. I to sprawia, że ludzie sobie przypominają, że chcą. Chcą biegać, jeździć na rowerze, spotykać się z ludźmi, zrobić sobie grilla, pójść na spacer, pójść do lasu, popływać w morzu. I warto obserwować takie momenty, co daje mi łączność ze światem przyrody, z ludźmi, ze sobą samym. Dla mnie, ja mam takie trzy metody, którymi mogę się podzielić. Ze światem przyrody oczywiście regularne bycie w tej przyrodzie i yy, wkładanie wysiłku w to, żeby towarzyszyć tej przyrodzie właśnie w budzeniu się, w zachodach słońca, wschodach słońca, yy, chodzenie na spacery bez słuchawek, słuchanie śpiewających ptaków, po prostu obcowanie z przyrodą. Jeżeli chodzi o łączność z innymi ludźmi, to wspólne doświadczenia bardzo. To jest coś, co bardzo mnie ładuje taką ciekawością na innych ludzi. Wspólne doświadczanie, wychodzenie gdzieś z różnymi ludźmi, poznawanie nowych ludzi, otwieranie się na nich, ale też właśnie obcowanie ze sztuką, którą, którą tworzą, z muzyką, z twórczością. To jest coś, co mnie bardzo budzi do takiego zainteresowania ludźmi. I to, co daje mi łączność ze sobą, to jest, to, to jest aktywność fizyczna, w moim wypadku to jest joga, to są praktyki oddechowe, to jest medytacja, to jest coś, co doprowadza mój stan umysłu do takiego miejsca, które bardzo lubię, w którym siebie rozpoznaję. Rozpoznaję siebie ze swoją ciekawością, odwagą, determinacją, z tymi wszystkimi cechami, które w sobie mam i które są czasem przeze mnie zapomniane, ale najczęściej są nośnikiem bardzo intensywnego działania w życiu. I to są trzy moje metody. Każdy z Was dobrze by było, żeby znalazł, słuchajcie, własne metody na przywracanie się światu. Oczywiście, jeżeli będziecie zmęczeni albo znużeni, czyli przestymulowani albo niedestymulowani, to trudno o tę łączność, bo to są takie pierwsze rzeczy, które nas wyłączają. Ale zbadajcie naturę swojej baterii takiej energetycznej do uprawiania uważności. Bo uważność to też zaangażowanie. Mało osób o tym mówi, tak? Uważność to nie tylko to, że ja widzę moje uczucia, emocje i świat, który mnie otacza, i potrzeby, i potrzeby innych ludzi, ich sposób przeżywania świata, ale to jest też zaangażowanie. Że ja się angażuję w to, żeby widzieć, słyszeć, czuć i żeby być aktywnie, aktywnym uczestnikiem tego czegoś zwanego życiem, co składa się właśnie z mojego uczestnictwa, z uczestnictwa innych ludzi i z przyrody, która mnie otacza. Aktywne zaangażowanie na rzecz bycia uczestnikiem tego czegoś zwanego życiem. Bardzo, bardzo Wam, słuchajcie, tego życzę, bo chyba nie ma piękniejszej historii, słuchajcie, niż życie życiem, które nas ciekawi, albo które nas właśnie um, bawi, albo które nas inspiruje, albo które daje nam takie poczucie spełnienia, jakiegoś takiego napełnienia. Jak widzicie, u mnie tutaj ciemno <laughs> i chodzę w kółko basenów, <laughs> tam gdzie mamy światło, co nie zmienia faktu, że bardzo Was zachęcam do tego, żebyście wyszli na spacer, popatrzyli w niebo, w otaczającą Was przyrodę, albo właśnie sięgali po rzeczy, które Was będą do życia zapraszały. Dla mnie to jest zawsze wyjazd w ciepłe miejsce, nie musi być doskonałe, ciepłe, słoneczne, gdzie mogę po prostu poobcować z plażą, odrobiną palm, świerszczy, które śpiewają, oceanu albo morza, jak dziś. Trzymajcie się, życzę Wam bardzo, bardzo udanego dnia i odkrywajcie, co Was energetyzuje i angażujcie się w swoje uważne i mam nadzieję szczęśliwe i satysfakcjonujące życie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie z pięknego i już letniego Cypru. Pa, pa.
Dzięki za wspólny spacer. Partnerem strategicznym PowerWalk jest platforma MultiLife od Benefit Systems. Masz pytanie? To zadaj je w komentarzu. To był PowerWalk, twój podcast w ruchu. Razem idziemy małymi krokami ku wielkim zmianom.